A co jeśli ci powiem, że prawdopodobnie żyjesz zarówno w najgorszym, jak i najlepszym możliwym okresie w historii? Mało tego, to czy jest to najgorszy czy najlepszy czas, w dużym stopniu zależy od ciebie. I właśnie o tym chciałem ci opowiedzieć w tym filmie. Ja nazywam się Marcin Bielicki i jestem doktorem nauk ekonomicznych, pracuję na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu. Ale przez ostatnie lata miałem okazję uczyć się i pracować w 6 różnych krajach. Między innymi byłem stypendystą Fulbrighta w Stanach Zjednoczonych, pracowałem na uniwersytetach w Finlandii czy Holandii, a gościnne warsztaty prowadziłem na przykład w RPA, Kolumbii czy Wietnamie. Ale to, co jest dla ciebie najważniejsze, to i dla mnie również, to to, że wszędzie, gdzie byłem, szukałem odpowiedzi na jedno zasadnicze pytanie. Jakie kompetencje naprawdę decydują o sukcesie w świecie, który zmienia się szybciej niż kiedykolwiek? Dzisiaj pokażę Ci, jak świat się zmienił, jak to nazwać i co z tym zrobić. Zacznijmy. Przenieśmy się w czasie, do roku 1427. To wtedy Florencja jest jednym z najbogatszych miast na świecie. Ale jest problem. Miasto jest w stanie wojny z Mediolanem. Kasa świeci pustkami. I wtedy władze wpadają na szalony pomysł. Przeprowadzić spis. Każdego, każdego mieszkańca, każdego grosza, imię, nazwisko, zawód, majątek. Ten dokument przetrwał do dzisiaj. W 2016 roku dwóch włoskich ekonomistów postanowiło sprawdzić, co stało się z potomkami rodzin. Porównywali dane z 1427 roku z danymi podatkowymi z 2011. 20 pokoleń. Po drodze renesans, rewolucja przemysłowa, dwie wojny światowe, internet. I odkryli, że rodziny, które były najbogatsze w 1427 roku, są statystycznie najbogatsze również dzisiaj. Te same nazwiska, te same zawody, na liście, prawnicy, kupcy, między innymi jedwabiem. Przez 600 lat świat był stały, świat był zamknięty. Jeżeli w tym świecie urodziłeś się biedny, umarłeś biedny. Jeśli urodziłeś się bogaty, to najprawdopodobniej twoje dzieci też były bogate. Można było tutaj powiedzieć, że najlepszy zawód to zawód syn lub zawód córka. I parafrazując pewien serial, stwierdzić, że im też nikt nic za darmo nie dał. Wszystko musieli przecież sami odziedziczyć. Ale na szczęście dla nas coś zaczęło się zmieniać. Rewolucja przemysłowa nie była tylko rewolucją maszyn. Była to prawdziwa rewolucja społeczna. Nagle pojawiły się zawody, których wcześniej nie było. Fabryki potrzebowały rąk do pracy i nieważne nagle było, kim jest twój ojciec czy twoja matka. W tym czasie miasta rosły, nikt nie pytał też o twojego dziadka, ale za to pytali, co umiesz zrobić? Czy możesz pracować w naszej fabryce?
Po raz pierwszy w historii na masową skalę to talent i pracowitość zaczęły mieć znaczenie. Mobilność społeczna też zaczęła rosnąć. XX wiek tylko przyspieszył ten trend. Powszechna edukacja, demokratyzacja, rozwój klasy średniej. Coraz więcej ludzi mogło marzyć i co chyba nawet ważniejsze, móc realizować te marzenia. A potem przyszedł internet i wszystko właściwie eksplodowało. Przejdźmy trochę dalej. Rok 1998. Ten internet jeszcze raczkuje, a jego królem jest Yahoo. Yahoo to nie jest jakaś firma, to jest ta firma. Portal, wyszukiwarka, poczta, wszyscy dookoła w tym świecie internetu chcą być jak Yahoo. I właśnie wtedy do biura Yahoo przychodzi dwóch ambitnych studentów z Uniwersytetu Stanforda. Opracowali ich zdaniem lepszy, efektywniejszy algorytm do wyszukiwania stron internetowych niż ten, którym posługiwało się Yahoo. Prawdopodobnie mogło wyglądać to tak. Przychodzą ci panowie i mówią, chcemy wam sprzedać nasz pomysł. Yahoo pyta, za ile? Oni $1 000 000. Yahoo się śmieje, za drogo, po co nam kolejna wyszukiwarka? Panowie poszli. 4 lata później, 2002 rok, tych dwóch młodych studentów, Larry Page i Sergey Brin, jest już współwłaścicielami firmy Google. Tutaj ciekawostka dla was. Wiecie, że ich wyszukiwarka wcale nie miała się tak nazywać? Nazwa Google powstała z pomyłki i miała być zapisem matematycznego terminu Googol, czyli jedynka i 100 zer. I miało być to oznaczenie wielkiej liczby, która symbolizuje wielkość danych, która wyszukiwarka miała przyporządkować. Podczas sprawdzania dostępności domeny Larry Page niechcący zrobił literówkę i wpisał Google, a domena została zarejestrowana właśnie z tą literówką. No wracając jednak do historii. W 2002 roku Google już nie było projektem studenckim. Google to była rakieta. Miliony użytkowników, przychody rosną, wszyscy mówią o Google. Yahoo zadzwonił i mówi, panowie, pamiętacie nas? Trochę głupio wyszło. Chcemy was kupić. Damy 3 miliardy dolarów. Panowie z Google'a spojrzeli po sobie i powiedzieli, ok, ale chcemy 5 miliardów. Yahoo odmówiło. Myślicie, że to koniec serii najgorszych, w mojej opinii, decyzji biznesowych w historii? <laughs> A gdzie tam? W 2008 roku Microsoft złożył ofertę przejęcia Yahoo za 47,5 miliarda dolarów, którą, tak, Yahoo odrzuciło. Tylko po to, żeby w 2017 roku zostać przejętym przez Verizona za 4,8 miliarda. Jedna decyzja, jeden moment, jedno tak albo nie. I losy dwóch firm odwróciłyby się o 180 stopni. W starym świecie, w świecie Florencji, takie historie nie istniały. W nowym świecie zdarzają się co roku, albo nawet częściej. Dwóch studentów z fantastycznym pomysłem może zmienić świat dookoła nas. Ta historia pokazuje nam także jeszcze jedną rzecz.
W świecie szybkiej zmiany nawet bardzo inteligentni ludzie potrafią mylić się spektakularnie. Często, bo oceniają przyszłość przez pryzmat tego, co działa dziś. I teraz drugi przykład, jeszcze bardziej namacalny. Rok 2007. Wówczas, jeśli masz telefon, jest spora szansa, że to Nokia. Zresztą, czy u ciebie w domu nie było Nokii? Nokia ma około 50% globalnego rynku wówczas. 4 na 10 telefonów, 5 na 10 telefonów na świecie jest Nokii. To jest poziom dominacji, który dzisiaj w erze aplikacji i platform aż trudno sobie wyobrazić. I w styczniu 2007 roku Steve Jobs wychodzi na scenę i mówi, że Apple reinvented phone, czyli tworzy telefon na nowo. Telefon bez klawiatury, bez przycisków, z dużym ekranem, dotykowy. W Finlandii wiele osób patrzy na to i myśli, to nigdy nie zadziała. Ciekawostka? Finowie mieli swoje pierwsze prototypy telefonów, rozumianych trochę jak dzisiejsze smartfony, ale uważali, że to nie zadziała. I to jest pułapka, typowa pułapka dominacji. Jeśli jesteś liderem, to nowy standard wygląda jak zabawka, jak ciekawostka. Jest to coś dla niszy. Jeszcze w 2011 roku Nokia ma niespełna 40% udziału w rynku. 2 lata później praktycznie Nokii nie ma już na tym rynku. Nastąpiło coś, co w starym świecie było praktycznie niemożliwe. Gigant upadł w ciągu 2 lat. Nokia sprzedaje swój dział telefonów, tysiące ludzi tracą pracę, symbol epoki znika. I teraz ja nie opowiadam ci tego po to, żeby mówić haha, Nokia. To jest bardzo ważne, bo to nie jest historia o tym, że ktoś był głupi, ktoś popełnił błędy. To jest historia o świecie, w którym przewaga potrafi wyparować szybciej niż twój cykl studiów. Na chwilę zostawmy jednak Finlandię, wrócimy do niej trochę później. Tymczasem spójrzmy na liczby. Według analiz firm takich jak Innosight czy EY, średni czas życia firmy w indeksie S&P 500, czyli wśród największych spółek publicznych w Stanach Zjednoczonych, skurczył się z ponad 60 lat do 15. A w prognozach pojawia się scenariusz, że ta średnia będzie jeszcze krótsza. To samo widzisz, gdy spojrzysz na listy typu Fortune 500. Porównujesz dawną listę z dzisiejszą i nagle okazuje się, że giganci wcale nie są wieczni. Z 500 firm obecnych na liście Fortune 500 w 1955 roku do dzisiaj przetrwało 52. 10%. 10% tych gigantów. Reszta? Przejęcia, fuzje, bankructwa. I teraz klucz. To nie jest problem korporacji. To jest informacja o, nazwijmy to, temperaturze świata. Jeżeli wierzchołek gospodarki kruszy się szybciej, trochę tak jak w górze lodowej, to znaczy, że środek i dół kruszą się jeszcze szybciej. A jeśli firmy zmieniają się w takim tempie, to twoja kariera też będzie musiała. I tu pojawia się bardzo ważna rzecz, której wiele osób nie chce usłyszeć.
Prawdopodobnie nie będziesz mieć jednej kariery. Będziesz mieć kilka. I to jest ta część w cudzysłowie najgorsza, bo to męczy, bo to wymaga energii, bo to zmusza do ciągłego uczenia się. Ale to jest też część najlepsza, bo jeśli świat jest mniej dziedziczony, a bardziej dynamiczny, to możesz wejść do gry bez nazwiska z Florencji. Możesz przeskoczyć szybciej, możesz zrobić zwrot, możesz zbudować kompetencje, które w 2-3 lata zmienią wszystkie twoje możliwości. I może się teraz pojawić pytanie, jak opisać ten świat? Bo dopóki nie masz słów, wszystko wygląda jak chaos. Pod koniec lat 90., a właściwie już wcześniej, w latach 80., wojsko w USA wymyśliło akronim, który potem przejął biznes. Świat VUCA. Od czterech słów oznaczających w języku angielskim zmienność, niepewność, złożoność i niejednoznaczność. To był dobry opis epoki, w której świat stawał się coraz mniej przewidywalny. Ale od tamtej czasy, od tych lat 80., w świecie wydarzyło się tak dużo, że świat VUCA stał się trochę jak tapeta. Niby jest, niby pasuje do wszystkiego, ale przez to nie pomaga. I dlatego pojawiła się nowsza propozycja, tak zwany świat BANI. BANI oznaczający kruchy, lękowy, nieliniowy i niezrozumiały. I zatrzymajmy się na chwilę przy tych słowach. Świat kruchy to świat taki, w którym systemy wyglądają solidnie, ale mogą pęknąć nagle, jak Nokia albo Kodak. Świat lękowy, bo tempo zmian generuje napięcie, nawet jeśli obiektywnie żyje nam się wygodniej niż kiedyś, to dla wielu jest to bardzo stresujący czas. Jest to też świat nieliniowy, bo małe przyczyny potrafią wywoływać ogromne skutki. Jeden wirus, jedna decyzja, jedna technologia i nagle domino. Trochę jak w tym memie, że ktoś w Azji zjadł nietoperza, dlatego ty nie możesz iść dzisiaj do lasu. Oczywiście gwiazdka, mem żartobliwy, nie historia prawdziwa. Jest to świat niezrozumiały, bo nawet kiedy mamy dane, wykresy ekspertów, to część rzeczy i tak przekracza nasze poczucie kontroli. I teraz, jeśli przyjmiesz BANI jako opis, to przestajesz się dziwić, że czujesz przeciążenie. Bo przeciążenie jest racjonalną reakcją na to środowisko, w którym my dzisiaj funkcjonujemy. Problem nie polega na tym, że ty jesteś za słaby czy za słaba. Problem polega na tym, że nasze strategie z epoki stałości nie działają w tak zwanej płynnej nowoczesności. No dobra, ale to jest nadal opis, a ja obiecałem na początku filmu, że powiem też, co z tym zrobić.
I tu wchodzimy w historię miejsca, które mnie osobiście mocno ukształtowało. Wracamy do Finlandii, a dokładniej do Oulu. Miasto, które przez lata było, nazwijmy to, miastem Nokii. Trochę tak jak w Stanach Detroit było miastem motoryzacji. Nokia dawała pracę, Nokia dawała tożsamość, Nokia dawała dumę. I kiedy Nokia zaczęła tracić, Oulu dostało bardzo brutalną lekcję świata BANI. Kruche systemy, nieliniowe skutki. Lęk ludzi, którzy tracą stabilność. I teraz uwaga, bo to jest ważny moment. 10 lat po tym, jak zaczęła się katastrofa, Oulu nie stało się drugim Detroit, nie stało się miastem widmem. Zaczęło budować swój ekosystem na nowo. W 2026 roku Oulu jest europejską stolicą kultury. Jest jednym z najszybciej rozwijających się miast w Europie. Powstają tam nowe firmy, startupy, ludzie rozwijają nowe kompetencje i miasto ma swoją nową tożsamość. I jednym z ważnych elementów tej układanki, w którym miałem okazję bezpośrednio pracować, był projekt OAM Clubs, który rozwijał ludzi, przygotowując ich na przyszłość, a nie rozwijając kompetencje potrzebne jedynie w przeszłości. Badacze nazywają takie podejście twórczą odpornością. Nie zaciskanie zębów, nie przeczekanie, tylko aktywne przebudowanie siebie i środowiska, tak żeby być gotowym, żeby ta historia Nokii się nie powtórzyła. A jeżeli się powtórzy, to żebyśmy byli w stanie reagować. I to jest dokładnie to, co my jako jednostki też musimy umieć. Nie wystarczy być odpornym jak skała, bo w świecie BANI skały pękają i to dość często. Ważniejsze jest być odpornym jak organizm, który się regeneruje, który zmienia strategię, który się uczy. I tu dochodzimy do modelu, w którym Oulu rozwijali tak zwanych Future Professionals, czyli profesjonalistów przyszłości. Według tego podejścia taka osoba ma cztery zasadnicze cechy, które pokrywają wiele później kompetencji. Po pierwsze, jest to osoba pewna siebie. Nie w sensie głośny i pewny siebie na LinkedInie, tylko w sensie wie, kim jest, wie, jakie ma wartości, wie, na czym buduje decyzje. Po drugie, jest to zaangażowany obywatel, obywatelka. Taka osoba rozumie kontekst, widzi, że praca nie dzieje się w próżni, że gospodarka, technologie, polityka, demografia to wszystko wpływa na jego czy jej życie. Po trzecie, jest to aktywny profesjonalista bądź profesjonalistka. Nie tylko konsumuje wiedzę, ale działa, testuje, realizuje projekty, buduje portfolio. I po czwarte, i to jest rdzeń tego całego filmu, jest to osoba, która sama kieruje swoim rozwojem. Po angielsku powiemy, że to jest self-directed learner. I teraz ważne, to nie jest fanaberia z Finlandii. Swoją drogą jednego z najlepszych systemów edukacji na świecie i kraju, gdzie są najszczęśliwsi obywatele. Ale w różnych raportach i modelach pod innymi nazwami pojawia się dokładnie ten sam kierunek. Nawet w tym najmniejszym modelu, tak zwanym 4K. Krytyczne myślenie, kreatywność, komunikacja, kooperacja.
Są to rzeczy, które wzbogacone przez uczenie się przez całe życie, tak zwane metakompetencje, czyli umiejętności, które pozwalają ci nabywać kolejne umiejętności. Świat jest zgodny właściwie. W różnych modelach kompetencji przyszłości mamy praktycznie te same rzeczy. Ale i tu jest twarde zderzenie z rzeczywistością. Większość ludzi nie zachowuje się tak, jakby to była prawda. W szczególności w Polsce. Eurostat pokazał dane o uczeniu się. Możecie je poczytać chociażby w raporcie Instytutu Badań Edukacyjnych. Według tych danych w 2022 roku w Polsce w jakiejkolwiek formie edukacji formalnej lub szkolenia w ciągu ostatnich 12 miesięcy uczestniczyło około 24% dorosłych. Średnia unijna 47%. Szwecja czy Finlandia ponad 70%. Czyli w praktyce są miejsca, gdzie uczenie się dorosłych jest normą, a są miejsca, gdzie jest wyjątkiem. Polska jest bardzo blisko końca tej europejskiej stawki. I teraz liczba, która mnie osobiście uderzyła najbardziej i była inspiracją do tego filmu. W Polsce wśród dorosłych, którzy się nie uczą, ponad 90% deklaruje, że nie chce, nie widzi potrzeby. Nie, że nie może, nie, że nie ma dostępu, nie, że nie ma pieniędzy. Tylko nie chce, nie widzi potrzeby. To jest potężna informacja o mentalnym modelu naszego świata. Bo jeżeli żyjesz w świecie, gdzie firmy znikają z czołówki w kilkanaście lat, gdzie branże powstają i umierają w tempie jednej dekady, gdzie technologia potrafi odwrócić reguły gry szybciej niż szkolny podręcznik zdąży się zdezaktualizować, a jednocześnie ktoś mówi, nie potrzebuje się uczyć, to jest to przepis na bardzo bolesne zderzenie. I wyobraź sobie, że trafiasz do takiego lekarza, który nie chce się uczyć. I teraz ważne, ja nie chcę robić z tego moralizowania, bo to nie jest tak, że każdy ma takie same warunki. Ktoś ma dzieci, ktoś ma dwie prace, ktoś jest zmęczony, ktoś jest chory. Ja naprawdę to rozumiem. Ale jednocześnie, i to jest klucz tej serii, bo to będzie więcej niż jeden odcinek, jak się pewnie już teraz spodziewacie, świat nie negocjuje. Świat nie pyta, czy masz czas. Świat jest trochę jak Windows, mówi, że musisz zresetować komputer, bo czeka aktualizacja. A ty albo masz system, żeby się do tego dostosować, żeby zrobić tą aktualizację, albo budzisz się pewnego dnia i czujesz, że twoje kompetencje są jak obsługa faksu. Może poza Niemcami, bo tam podobno faksy nadal są popularne. Ale niby to działa, ale nikt już tego nie używa i nikt tego nie potrzebuje. Więc jeśli miałbym wskazać ci jedną rzecz, która będzie dzielić ludzi w najbliższych czasach, to wcale nie jest IQ. To nie jest talent, to nie jest nawet ambicja. Powiedziałbym, że jest to umiejętność bycia osobą, która sama kieruje swoim rozwojem.
Można zapytać, co to oznacza w praktyce. Trzy elementy. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że musisz zaakceptować, że uczenie się jest procesem ciągłym. Nie kończy się na dyplomie. A często tak słyszę wśród moich studentów i studentek: o, już zakończyłem swoją edukację. Na szczęście coraz rzadziej od moich. Dyplom jest co najwyżej bazą. Drugi, bierzesz odpowiedzialność. Nie czekasz, aż świat cię wyśle na szkolenie, bo świat nie ma działu HR dla twojego życia. Trzeci, uczysz się efektywnie. Nie tylko więcej, ale mądrzej. I przejdźmy do tego obiecanego konkretu. Prosty protokół na start. Nie taki motywacyjny. Nazwijmy to bardziej operacyjnym. Powiedziałbym nawet, że to jest 30 minut dziennie dla twojej przyszłości. Możesz zrobić mniej, 10-15 minut dziennie dla twojej przyszłości. Krok pierwszy. Radar. Wybierz jedną kompetencję, która w twojej branży rośnie. Jedną. Nie musisz zaczynać od 5. Niech to będzie jedna rzecz. I zadaj sobie pytanie, czy ja ją mam na poziomie, który da mi przewagę? Jeśli nie, super, masz cel. Krok drugi. Projekt zamiast kursu. Zamiast mówić, zrobię kurs o analizie danych albo zrobię kurs o fotografii. Powiedz, zrobię mały projekt. Na przykład przez tydzień zbiorę dane o czymś, co mnie interesuje i zrobię z tego prosty wniosek. Bo projekt zmusza cię do praktyki. A praktyka jest walutą. Swoją drogą, jak pytam studentów, jakie chcą mieć zajęcia, to praktycznie zawsze numer jeden, że mają być praktyczne, więc ty też tak zrób. Krok trzeci. Pętla zwrotna. Raz w tygodniu pokaż komuś efekt. Koledze, mentorowi, wrzuć na LinkedIna, czy tak jak ja wrzucam ten filmik na Instagram. To jest mój prywatny projekt. Nie po to, żeby się chwalić, tylko po to, żeby dostać feedback. Bo bez feedbacku uczysz się wolniej. I teraz, jeśli zrobisz to przez 4 tygodnie, to dzieje się magia. Nie taka magia motywacji z książek coachingowych, tylko magia mechaniki. Bo przestajesz polegać na nastroju, a zaczynasz polegać na systemie. I to jest największa różnica między ludźmi, którzy ogarniają zmianę, a ludźmi, którzy czują, że zmiana ich bije po głowie. Podsumujmy więc w jednym zdaniu. Stary świat był światem nazwisk i był to świat stały. Nowy świat jest światem umiejętności i jest to świat płynny. W tym świecie BANI najcenniejszą umiejętnością według mnie jest umiejętność uczenia się. Dlatego powstał ten kanał, który jest moim takim projektem rozwoju moich kompetencji. W kolejnych odcinkach będziemy brać na warsztat konkretne kompetencje XXI wieku. Kreatywność, krytyczne myślenie, komunikację, kooperację. I przede wszystkim, jak je rozwijać w praktyce bez ściemy i bez coachingu w PowerPointach. Nie mówię, że jesteś zwycięzcą, ale mówię, że możesz wziąć swój los w swoje ręce. Jeśli chcesz iść w tę stronę, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Powiedzieli mi, że to działa, więc sprawdźmy.
A jeśli znasz kogoś, kto mówi nie potrzebuję się uczyć, to wyślij mu ten odcinek. Niech ma szansę zobaczyć, jak wygląda nowa normalność. Liczę na Wasze uwagi, jak lepiej w przyszłości robić takie filmy, bo to był mój pierwszy. Do zobaczenia, do usłyszenia.